Szanowni Państwo, kwestia bezpieczeństwa Rzeczpospolitej Polskiej dotycząca kwestii zbrojenia, kwestii stawiania muru na granicach, chociażby muru na granicy polsko-białoruskiej, kwestia dotycząca energetyki nie może być zależna od widzimisię posłów, którzy dostają się do Sejmu bez progu wyborczego. Takim posłem jest pan Ryszard Galla, poseł mniejszości niemieckiej, który zagłosował przeciwko polskiemu bezpieczeństwu, czyli zagłosował przeciwko murowi na granicy polsko-białoruskiej. Ale artykuł 197, który jako, można powiedzieć, istniejący od wielu lat w polskim systemie zwolnienie wyborcze dla mniejszości narodowych, nieznane w państwach starej piętnastki, ani w Niemczech, ani we Francji, ani we Włoszech, ani w Hiszpanii, statuuje, że posłowie mniejszości narodowych mogą dostawać się do polskiego Sejmu bez wymogu spełnienia, przekroczenia 5% poparcia w całej Polsce. I szanowni Państwo, dzisiaj tutaj w Radomiu mówimy o tym, że razem z panem Robertem Bąkiewiczem w przyszłym Sejmie, ufam, że pan Robert Bąkiewicz zostanie posłem, w trybie pilnym, mam nadzieję, przekonamy, żeby w tym roku, jeszcze w tym roku, na pierwszym posiedzeniu regularnego Sejmu przekonać wszystkich do tego, aby ten artykuł 197 dla bezpieczeństwa Rzeczpospolitej Polskiej usunąć. Posłowie mniejszości narodowych powinni dostawać się z list dużych partii. To jest tym bardziej istotne, że nie jest żadną tajemnicą, że za kilka lat może powstać również duża presja na powstanie partii ukraińskiej w Polsce. I jeżeli stałoby się tak, że dwóch, trzech, czterech posłów ukraińskich miałoby decydować o polskim bezpieczeństwie, to ostatnie wydarzenia pokazują, jak bardzo jest to ryzykowne. W naszej ocenie powinna być jednak tutaj przyjęta taka zasada, jak funkcjonuje w całej Unii Europejskiej. Nie ma zwolnień z progów wyborczych dla mniejszości narodowej. Dlatego zniesienie artykułu 197 powinno połączyć wszystkie partie polityczne, dlatego żeby kwestie bezpieczeństwa, a pan poseł Ryszard Galla, jedyny poseł dzisiaj korzystający z tego zwolnienia wyborczego, ale nie jedyny poseł mniejszości narodowej, bo jest między innymi poseł mniejszości białoruskiej, który startował z Platformy Obywatelskiej i tak właśnie powinna wyglądać sytuacja, że poseł Ryszard Galla z mniejszości niemieckiej powinien startować z Platformy Obywatelskiej, no bo tam jest jego miejsce na proniemieckiej partii. Ale zwolnienie z tego progu wyborczego jest w naszej ocenie niebezpieczne dla całego polskiego bezpieczeństwa, bo pokazuje, że w sytuacjach krytycznych nawet utworzenie rządu Rzeczypospolitej Polskiej może zależeć od głosu jednego posła mniejszości niemieckiej, a Nie mam żadnej wątpliwości, że ten poseł dzisiaj mniejszości niemieckiej, no, mówi językiem w polskim Sejmie, językiem Berlina, bo we wszystkich fundamentalnych sprawach, czyli mur na granicy polsko-białoruskiej, odbudowa Pałacu Saskiego, kwestia reparacji, kwestia dotycząca wsparcia rządu polskiego w zakresie zakończenia dyskryminacji mniejszości polskiej w Niemczech. We wszystkich tych sprawach Ryszard Galla, poseł mniejszości niemieckiej, mówił głosem Berlina. Ale tu chodzi o systemowe rozwiązanie. Żadna mniejszość narodowa nie może decydować o polskim bezpieczeństwie i powinna być lojalna wobec Rzeczypospolitej. Postawa posła mniejszości niemieckiej, który w mojej ocenie we wszystkich fundamentalnych głosowaniach był nielojalny wobec Rzeczypospolitej, sprawiła, że chcemy dokładnie z panem Robertem Bąkiewiczem ustawą znieść ten artykuł 197, również po to, żeby partia ukraińska, która może w Polsce powstać za kilka lat, za kilkanaście miesięcy, nie korzystała z tego zwolnienia.
Tak jak powiedział pan minister Kowalski, jesteśmy tutaj po to, żeby skończyć raz na zawsze z przywilejem dla mniejszości narodowych, które w ramach kodeksu wyborczego mają ten przywilej nieprzekraczania tego progu wyborczego, który stanowi 5%. No, jest to po prostu niebezpieczne dla państwa polskiego, dla naszych interesów narodowych, dla ważnych elementów w kwestii polityki bezpieczeństwa. Tutaj wspomniany poseł mniejszości niemieckiej, pan poseł Galla, no, głosował wielokrotnie przeciwko polskiemu interesowi narodowemu, głosował między innymi przeciwko tej zaporze na granicy polsko-białoruskiej. To stanowi niezbity dowód na to, że to środowisko wywodzące się z mniejszości niemieckiej stanowi pewien element zagrożenia dla polityki bezpieczeństwa państwa polskiego. Kwestie dotyczące innych mniejszości również niosą za sobą podobne zagrożenia. Ostatnie wydarzenia dotyczące takiego mocnego zgrzytu w polityce polsko-ukraińskiej pokazują o tym, że tutaj mniejszość ukraińska, która jest w tej chwili w Polsce, może również stanowić pewien element osłabiania polskiej pozycji na arenie międzynarodowej. Przypominam, pan prezydent Zełenski oskarżał nas zupełnie w sposób kuriozalny o to, że Polska współpracuje z Putinem i niewystarczająco wspiera Ukrainę. Jest to oczywiste kłamstwo, bo przecież pamiętamy o tym, jak my Polacy z otwartymi ramionami tutaj witaliśmy tych wszystkich, którzy uciekali przed wojną, kobiety, dzieci, starców, pomagaliśmy im. Ja również byłem zaangażowany w taką pomoc i na granicy, gdzie uratowaliśmy kilka małych dzieci. Potem otwieraliśmy swoje podwoje do tego, żeby dać im dach nad głową i bezpieczeństwo. I W sytuacji, w której będzie kolejna kadencja Sejmu, mam nadzieję, że Bóg da, że zostanę wybrany jako poseł tutaj ziemi radomskiej, to będę postulował również tutaj wspólnie z panem ministrem, żeby ten artykuł 197 kodeksu wyborczego został uchylony właśnie dla bezpieczeństwa państwa polskiego, dla bezpieczeństwa Polaków. Musimy tutaj pamiętać również o tym, że chcielibyśmy, żeby w ramach polityki pewnej symetrii również zwracać uwagę na to, w jaki sposób zachowuje się państwo ukraińskie czy państwo niemieckie. Tutaj wspomniana Republika Federalna Niemiec do tej pory nie uznaje Polaków jako mniejszości narodowej. Polskie dzieci, proszę Państwa, nie mogą się uczyć w języku swoim narodowym, w języku polskim. Zrabowany przez III Rzeszę majątek organizacji polonijnych do tej pory nie został zwrócony. I widząc tę taką negatywną postawę niemieckich polityków, uważamy, że powinniśmy również tutaj zachowywać się w sposób symetryczny i zaostrzać wewnętrzną politykę w stosunku do mniejszości, czy to niemieckiej, czy ukraińskiej. Tym bardziej, że ta polityka nie jest czymś wyjątkowym, którą my w tej chwili proponujemy, dlatego że nie ma państwa w Europie, które by stosowało taki handicap, taki przywilej dla mniejszości narodowych, jak jest w Polsce. Dlatego stop, stop tutaj przywilejom dla mniejszości niemieckiej, dla mniejszości ukraińskiej i jakiejkolwiek innej, która by się pojawiła w Polsce. Zatem będziemy optowali w parlamencie kolejnej kadencji. Tego będziemy starali się, to będziemy starali się wprowadzić pod obrady Sejmu i będziemy starali się w ten sposób chronić polskie interesy. Dziękuję bardzo.
Chcę bardzo serdecznie z tego miejsca podziękować panu Robertowi Bąkiewiczowi, który stworzył jedno z największych wydarzeń w Europie, społecznych wydarzeń, czyli wydarzenie 11 listopada, piękna manifestacja polskiej dumy, dumy narodowej, święto niepodległości, wielki Marsz Niepodległości, za poparcie tego bardzo ważnego dla bezpieczeństwa postulatu, czyli likwidacji artykułu 197 w kodeksie wyborczym, a więc przywileju dla mniejszości narodowych. Dzisiaj mówimy o mniejszości niemieckiej, za chwilę będziemy mówić pewnikiem o mniejszości ukraińskiej. I Polska musi stać się bezpieczna z punktu widzenia systemowego i nie może być zakładnikiem mniejszości narodowych. I poparcie Roberta Bąkiewicza, no niewątpliwie lidera środowisk narodowych w Polsce, to wielki zaszczyt. I jestem przekonany, że razem z panem Robertem Bąkiewiczem w przyszłym polskim Sejmie jeszcze w tym roku, w czwartym kwartale doprowadzimy do tego, że wzmocnimy polskie bezpieczeństwo przez likwidację tego nieznanego w zdecydowanej większości państw Unii Europejskiej zwolnienia dla mniejszości narodowych, po to, żeby wzmocnić fundamentalny program wzmacniania polskiego bezpieczeństwa, taki jak między innymi konsensus dotyczący kwestii związanych ze zbrojeniami polskiej armii. Nie możemy być uzależnieni od tego, że głos jakiegoś posła z mniejszości narodowej, od tego głosu będą zależały kwestie dotyczące bezpieczeństwa. Bardzo serdecznie dziękujemy i pozdrawiamy serdecznie cały Radom.
Pozdrawiam.
Dzięki. Tak.